Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o migających reflektorach. Wiele osób doświadcza tego problemu, ale nie wszyscy wiedzą, co go powoduje i jak go rozwiązać. W tym filmie wyjaśnię najczęstsze przyczyny migotania reflektorów i pokażę, jak je naprawić. Omówimy takie tematy jak uszkodzone żarówki. To najczęstsza przyczyna migotania reflektorów. Wymiana żarówek na nowe powinna rozwiązać problem. Problemy z połączeniem elektrycznym. Luźne połączenia lub uszkodzone przewody mogą powodować migotanie reflektorów. Należy sprawdzić wszystkie połączenia i w razie potrzeby je naprawić. Uszkodzony przełącznik świateł. Uszkodzony przełącznik świateł może również powodować migotanie reflektorów. Należy wymienić przełącznik na nowy. Problemy z alternatorem. Alternator to urządzenie, które wytwarza prąd dla samochodu. Uszkodzony alternator może powodować migotanie reflektorów. Należy sprawdzić alternator i w razie potrzeby go naprawić. Jeśli masz problem z migającymi reflektorami, obejrzyj ten film, aby dowiedzieć się, jak go rozwiązać. Pamiętaj, że jeśli nie jesteś pewien, co robisz, najlepiej skonsultować się z mechanikiem. Dlaczego moje reflektory migają? To pytanie zadaje sobie wielu kierowców, którzy doświadczają tego problemu. Migające reflektory mogą być nie tylko irytujące, ale także niebezpieczne, ponieważ utrudniają widoczność drogi. W tym filmie postaramy się wyjaśnić, dlaczego reflektory migają i co można zrobić, aby rozwiązać ten problem. Istnieje kilka przyczyn, które mogą powodować miganie reflektorów. Najczęstsze z nich to luźne połączenia. Najczęstszą przyczyną migających reflektorów są luźne połączenia. Może to dotyczyć połączeń przewodów w reflektorach, połączeń w skrzynce bezpieczników lub połączeń akumulatora. Uszkodzone żarówki. Uszkodzone żarówki również mogą powodować miganie reflektorów. Może to być spowodowane zużyciem żarówki, uszkodzeniem włókna żarówki lub wadliwą produkcją. Problemy z alternatorem. Alternator jest odpowiedzialny za ładowanie akumulatora i dostarczanie energii elektrycznej do reflektorów. Jeśli alternator nie działa prawidłowo, może to powodować miganie reflektorów. Problemy z przełącznikiem świateł. Przełącznik świateł jest odpowiedzialny za włączanie i wyłączanie reflektorów. Jeśli przełącznik świateł jest uszkodzony, może to powodować miganie reflektorów. Problemy z instalacją elektryczną. Problemy z instalacją elektryczną samochodu również mogą powodować miganie reflektorów. Może to dotyczyć uszkodzonych przewodów, przepalonych bezpieczników lub innych problemów z układem elektrycznym. Jeśli twoje reflektory migają, pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, jest sprawdzenie połączeń. Upewnij się, że wszystkie połączenia przewodów są czyste i dobrze dokręcone. Jeśli połączenia są luźne, dokręć je i sprawdź, czy problem zniknął. Jeśli połączenia są w porządku, następnym krokiem jest sprawdzenie żarówek. Sprawdź, czy żarówki nie są uszkodzone lub zużyte. Jeśli żarówki są uszkodzone, wymień je na nowe. Jeśli żarówki są w porządku, następnym krokiem jest sprawdzenie alternatora. Możesz to zrobić, używając multimetru do sprawdzenia napięcia akumulatora. Jeśli napięcie akumulatora jest zbyt niskie, alternator może nie działać prawidłowo. Jeśli alternator jest w porządku, następnym krokiem jest sprawdzenie przełącznika świateł. Możesz to zrobić, sprawdzając, czy przełącznik świateł działa prawidłowo. Jeśli przełącznik świateł jest uszkodzony, wymień go na nowy. Jeśli wszystkie powyższe kroki nie rozwiążą problemu, może być konieczne sprawdzenie instalacji elektrycznej samochodu przez profesjonalnego mechanika. Jeśli twoje reflektory migają, ważne jest, aby jak najszybciej rozwiązać problem. Migające reflektory mogą być niebezpieczne, ponieważ utrudniają widoczność drogi. Jeśli nie możesz rozwiązać problemu samodzielnie, skonsultuj się z profesjonalnym mechanikiem. Migające reflektory mogą być spowodowane przez kilka różnych przyczyn. Najczęstsze z nich to luźne połączenia, uszkodzone żarówki, problemy z alternatorem, problemy z przełącznikiem świateł lub problemy z instalacją elektryczną. Jeśli twoje reflektory migają, pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, jest sprawdzenie połączeń. Jeśli połączenia są w porządku, następnym krokiem jest sprawdzenie żarówek. Jeśli żarówki są w porządku, następnym krokiem jest sprawdzenie alternatora. Jeśli alternator jest w porządku, następnym krokiem jest sprawdzenie przełącznika świateł. Jeśli wszystkie powyższe kroki nie rozwiążą problemu, może być konieczne sprawdzenie instalacji elektrycznej samochodu przez profesjonalnego mechanika. Awaria żarówki to jedna z najczęstszych przyczyn migotania reflektorów. Wymiana przepalonej żarówki na nową powinna rozwiązać problem. Pamiętaj, aby używać żarówek o odpowiedniej mocy i typie dla Twojego samochodu. Problem z obwodem reflektorów, uszkodzone przewody, złącza lub przełączniki mogą powodować migotanie reflektorów. W takim przypadku konieczna będzie diagnostyka i naprawa uszkodzonego elementu obwodu. Niski poziom naładowania akumulatora. Słaby akumulator nie jest w stanie dostarczyć wystarczającej mocy do zasilania reflektorów, co może powodować ich migotanie. Naładuj akumulator lub wymień go na nowy, jeśli jest już zużyty. Awaria alternatora. Alternator odpowiada za ładowanie akumulatora podczas jazdy. Jeśli alternator nie działa prawidłowo, akumulator nie będzie ładowany, co może prowadzić do migotania reflektorów. W takim przypadku konieczna będzie wymiana alternatora. Sprawdzenie wzrokowe. Zacznij od sprawdzenia wzrokowego reflektorów i ich okablowania. Poszukaj uszkodzonych przewodów, złączy lub przełączników. Sprawdź również, czy żarówki są prawidłowo zamontowane i nie są przepalone. Użycie narzędzia analitycznego. Jeśli sprawdzenie wzrokowe nie wykaże żadnych problemów, możesz użyć narzędzia analitycznego, takiego jak multimetr, aby zmierzyć napięcie i natężenie prądu w obwodzie reflektorów. To pomoże Ci zidentyfikować, gdzie dokładnie leży problem. Pamiętaj, jeśli nie jesteś pewien, co jest przyczyną migotania reflektorów, najlepiej skonsultować się z mechanikiem. On będzie w stanie zdiagnozować problem i naprawić go.